DaVinci Resolve to jeden z najlepiej rozbudowanych programów dostępnych na rynku. Posiada on wiele przydatnych funkcji, które z pewnością pomagają zaoszczędzić sporo czasu lub nerwów. Dlatego dzisiaj pokażę Wam najprzydatniejsze funkcje w DaVinci, o których mogliście jeszcze nie słyszeć, ale zanim zaczniemy, to zachęcam Was do zostawienia łapki w górę oraz suba na kanale, ponieważ niedługo dobijamy sześć tysięcy. W tym momencie na ekranie wyświetlają Wam się wspierający, którym oczywiście bardzo serdecznie dziękuję i Was również zachęcam do wsparcia mojego kanału, gdyż pierwszy poziom zaczyna się już od pięciu złotych. Także to tyle i myślę, że możemy przejść do pierwszej funkcji. Także pierwszą rzeczą, która naprawdę zaoszczędza mnóstwo czasu, jest kopiowanie efektów z klipu na drugi. Konkretnie chodzi o to, że jeśli na przykład na tym klipie mamy dodane jakieś tam efekty w stylu drop shadow czy camera shake, no to tak naprawdę dwoma skrótami klawiszowymi możemy bardzo łatwo przekopiować właśnie te elementy, dokładnie takie same ustawienia na drugi klip. Aby to zrobić, to na początku wybieramy sobie oczywiście klip, z którego chcemy skopiować efekty, następnie klikamy kontrol C. Teraz sobie klikamy na klip, na którym jeszcze nie ma efektów, następnie klikamy Alt V i tutaj zaznaczamy sobie po prostu opcje, które chcemy, aby się przekopiowały. Generalnie klikając sobie tutaj możemy zaznaczyć wszystko, ale jeśli chcielibyśmy na przykład przekopiować jedynie powiedzmy same efekty, to klikamy tylko Fusion Effects. Jeśli dodatkowo chcielibyśmy sobie przekopiować właśnie keyframe'y, ponieważ działa to również na keyframe'ach, no to zaznaczamy sobie to. To samo mamy z na przykład Opacity. Teraz klikamy jedynie Apply i nie tylko przekopiuje nam się zakładka Transform, ale również tutaj efekty, także jest to naprawdę fajne. Działa to też również na audio, wystarczy jedynie sobie tutaj zaznaczyć te opcje, no i wszystko będzie nam działać. A kolejną funkcją, którą sobie dzisiaj omówimy, jest oczywiście tworzenie presetów. I mimo tego, że te presety generalnie w DaVinci działają troszeczkę inaczej niż na przykład w Premiere Pro, to i tak naprawdę są bardzo przydatne, szczególnie jak mamy jakieś bardziej zaawansowane kompozycje, w między innymi zakładce Fusion, ponieważ wystarczy dosłownie kilka kliknięć i bardzo łatwo zapiszemy sobie właśnie preseta, na przykład jakiegoś tekstu, czy ogólnie jakichś efektów. DaVinci oferuje nam również zapisanie presetu na przykład przejścia. Przykładowo wyszukam sobie tutaj przejście slide, dodam je sobie na timeline i teraz klikając na nie, po prawo mam oczywiście opcje, dzięki którym mogę sobie dostosować to przejście. I teraz bardzo łatwo, klikając prawym przyciskiem myszy, a następnie Create Transition Preset, mogę sobie tutaj stworzyć właśnie takiego preseta i mogę go sobie nazwać, na przykład przejście slide. Teraz klikając OK, to przejście nam się po prostu zapisze i będziemy mogli je sobie ponownie tutaj przeciągać. Natomiast jak chodzi o Fusion, no to przykładowo jeśli dodam tutaj sobie jakieś efekty i chcę sobie zapisać tą kompozycję, to mogę to bardzo łatwo zrobić po prostu zaznaczając sobie te klipy, następnie klikając prawym Settings, no i Save All As. I przeciągając to sobie tutaj, jak widzicie, mamy tutaj te dwa efekty i ustawienia są dosłownie identyczne.
Także no jest to naprawdę bardzo fajna opcja, która potrafi naprawdę zaoszczędzić sporo czasu. Ja to bardzo często wykorzystuję, szczególnie przy właśnie keyframe'ach i zamiast tworzyć za każdym razem taką samą animację, to po prostu przerzucam sobie tego transforma i jest to o wiele wygodniejsze. Następną funkcją, która w zasadzie powinna być wykorzystywana przez raczej każdego montażystę, to są adjustment clipy. Generalnie jest to coś w stylu Fusion Composition, który normalnie dodajemy sobie w zakładce Edit. I teraz szybko wam pokażę, na jakiej zasadzie to działa. Dobra, więc wpisujemy sobie tu Adjustment Clip, przeciągamy oczywiście sobie na timeline i generalnie można to uznać coś na zasadzie takiego preseta, ponieważ wystarczy, że zrobimy sobie tutaj prostego, proste właśnie keyframe, na przykład takiego zooma. I teraz możemy sobie na przykład właśnie kopiować tego adjustment clipa, modyfikować sobie jego długość i generalnie jest to bardzo wygodne właśnie przy montowaniu filmów, które wymagają właśnie zoomów, camera shake'ów, zoom outów, ponieważ równie dobrze mogę sobie tutaj zrobić właśnie zoom outa i jak widzicie, mogę to sobie skopiować, przenieść właśnie na inny klip i zamiast na każdym pojedynczym klipie tworzyć sobie tutaj zooma, to ja po prostu będę mieć gdzieś tam te adjustment clipy. Polecam wam również sobie tutaj nadać jakiś kolorek, czyli to przykładowo byłyby zoomy, to na przykład zoom outy, no i bardzo łatwo gdzieś tam możemy sobie to gdzieś tam kopiować. I generalnie teraz ktoś może sobie pomyśleć, że okej, mam już zrobione te adjustment clipy, używam ich, natomiast nie da się ich w ogóle zapisać, tak aby one były po prostu łatwo dostępne, a nie, że musimy się gdzieś tam przenosić z projektu na drugi, żeby to sobie skopiować. Dlatego też teraz przychodzę wam z pomocą, ponieważ DaVinci również pomyślało o czymś takim i nazywa się to Power Bins. Generalnie Power Binsy to jest po prostu takie miejsce, w którym możemy sobie zrobić różne foldery i możemy tutaj nie tylko wrzucać adjustment clipy, ja tutaj mam takie przykładowe, jak widzicie, normalnie sobie to przeciągam i to działa, ale również mam tutaj folder z dźwiękami, z tekstem czy z P N G, na przykład tych skinów, które sobie normalnie gdzieś tam używam w filmach. I generalnie początkowo nie będziecie mieć takiej opcji, ponieważ należy tutaj sobie kliknąć w te trzy kropeczki, a następnie kliknąć Show Power Bins i wtedy powinny wam się właśnie pojawić te Power Binsy. Tutaj następnie klikamy sobie prawym przyciskiem myszki New Bin i możemy to nazwać jakkolwiek, na przykład napisy. Klikając prawym, a następnie kolor tag, ustawiamy sobie tutaj jakiś kolorek, dajmy na to ja sobie ustawię fioletowy i tutaj możemy sobie właśnie przerzucić na przykład napisy.
Jak chodzi o
I mam takie napisy i teraz mogę je sobie łatwo tutaj przerzucić i naprawdę możemy sobie tym ułatwić sprawę, szczególnie jeśli mamy jakieś animacje na tych napisach, ponieważ keyframe'y również się tutaj zachowują i jak sobie to przeciągnę, to Jak widzicie, wszystko sobie fajnie działa.
i będzie I będzie.
I przechodząc teraz do następnej funkcji, to czy mieliście kiedyś tak, że po zmontowaniu jakiegoś filmu nagle coś zabrało wam bardzo dużo miejsca na dysku i przykładowo przerzucając sobie pliki z jedną osobą, to po otrzymaniu ich z powrotem na dysku znikało mi co najmniej kilkadziesiąt gigabajtów, co było dość dziwne, a okazało się, że przyczyną jest funkcja render cache. I generalnie odpowiada ona za to, że po prostu obraz pracuje na pełnym framerate kosztem właśnie miejsca na dysku, ale całe szczęście można bezproblemowo usunąć te wygenerowane pliki, które naprawdę potrafią być ogromne i mogą nam zwolnić naprawdę sporo miejsca. Także aby to zrobić, przechodzimy sobie do DaVinci i tutaj klikamy Playback, następnie Manage Render Cache. Dobra, i w tym momencie mamy tutaj nasze wszystkie projekty. I jak sobie spojrzymy, to po prawo pisze właśnie, ile zajmuje nam dany projekt. I jak widzicie, u mnie tu są już ilości w dosłownie kilobajtach, ale polecam wam przejrzeć sobie te pliki i zobaczyć, czy żaden z nich nie ma tu przypadkiem gdzieś gigabajtów napisanych. Jeśli tak, no to wybieracie sobie dany plik, klikacie następnie Clear Selected Cache i w tym momencie nam się zeruje ta wartość i na spokojnie możecie to usuwać, a projekt dalej będzie dało się otworzyć i na nim sobie działać. Także jest to naprawdę bardzo pomocne. I ostatnią bardzo przydatną funkcją w DaVinci są tak zwane Splines Editor. Generalnie jest to takie narzędzie, które pozwala nam modyfikować nasze keyframe'y, dzięki czemu wszystko wydaje się być płynniejsze. Ta funkcja jest naprawdę bardzo często wykorzystywana przez montażystów, którzy tworzą na przykład animacje, ale również może być to wykorzystywane tak po prostu, choćby do takich rzeczy jak zoom. I teraz wam to zaprezentuję. Ok, więc mamy sobie tutaj jakiś fragment i normalnie zooma byśmy zrobili tak, że kliknęlibyśmy keyframe'a, tutaj zmienili tą wartość, no i zoom byłby gotowy. Natomiast możemy również kliknąć sobie tą opcję i teraz wyświetla nam się to spline editor i zaznaczając sobie tego pierwszego keyframe'a, a następnie klikając tutaj, jak widzicie, ta linia nam się delikatnie wygięła. To samo możemy zrobić tutaj i teraz sami zobaczcie, jak ten zoom wygląda. No wygląda on o wiele płynniej i tak bardziej smooth. Jest to naprawdę bardzo fajna opcja, którą można wykorzystywać w animacjach. I drugi, bardziej skomplikowany przykład. Jeśli dodam sobie tutaj jakąś kompozycję, następnie zrobię tutaj sobie na szybko jakiś kształt. Ok, powiedzmy, że mamy tutaj taką linię i teraz ją sobie na szybko wyanimuję. O, powiedzmy coś takiego, że ona się tak przesuwa. To klikając sobie funkcję spline, a następnie zaznaczając tutaj tę opcję, możemy sobie zaznaczyć to całe, kliknąć prawym przyciskiem myszki, a następnie smooth. No i w tym momencie, jak sobie to zmodyfikujemy, to jak sami widzicie, wygląda to o wiele lepiej. I naprawdę jest to funkcja bardzo często wykorzystywana właśnie przez montażystów, także polecam wam się z nią zapoznać. I to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę oraz suba z dzwoneczkiem. Jeśli macie jakiś pomysł na film, który chcielibyście zobaczyć w moim wykonaniu, to zachęcam was do pisania propozycji w komentarzach. Na koniec Chciałabym Was również przeprosić za miesięczną przerwę na kanale, natomiast mam nadzieję, że odcinki od teraz będą się pojawiały coraz częściej, także dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie. To na tyle i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siema!